No tutaj już miałaś okazję się przekonać. Spotkamy się yy, z ponad dwa i pół tysiąca przepisów, jakie mam. Wybierzemy z trzydzieści czterdzieści dań. Będziesz miała całkowity wybór, <laughs> jak ta dieta by mogła wyglądać. Nic nie będę ci tam narzucał. Nie lubisz zupy cebulowej? Nie będę ci jej dawał. Lubisz słodycze? Wrzucimy z piętnaście nawet dań, żebyś miała takich posiłków na słodko. Wolisz posiłki wege? Nie ma kłopotu. Wybierzemy same posiłki wegetariańskie. Dania będą ułożone pod ciebie, z tobą, będziesz wiedziała, jakie są składniki, ile czasu zajmuje przygotowanie takiego dania, więc myślę, że nie będzie to wielka filozofia, natomiast jeżeli będzie, to zawsze służę pomocą, czy to na Facebooku, czy mailowo, zawsze można się do mnie zwrócić. Jestem dla ciebie. Dzięki za uwagę, jak, zwa- jak zwykle będę wdzięczny za feedback, co myślicie o tym podcaście, jak się go słuchało i to co? Czas na meczek, bo już za chwilę się rozpoczyna. Dzięki i trzymajcie się. Hej!